W końcu jest ten wspaniały dzień w roku, kiedy zbieramy czosnek. Można już to robić gdzieś od połowy lipca, mamy końcówkę lipca. To jest czosnek ozimy. My go sadziliśmy w październiku, listopadzie, na przełomie, jeszcze czasami w grudniu można, zeszłego roku. I on właściwie cały rok sobie tutaj rósł w tych skrzyniach. Przy nim właściwie nic nie trzeba robić, nawet za bardzo nie pieliliśmy. Zobaczcie, jest mocno zachwaszczone, ale to teraz sprzed ostatnich kilku dni mocno padało, więc te chwasty powyrastały. W tym roku zrobię trochę inaczej, bo popełniłem pewien błąd. Po pierwsze, zrobimy selekcję tylko największych ząbków, bo to z ząbków powstają główki czosnku, nie wiem czy wiecie. Bierze się po prostu ząbek czosnku i się po prostu wtyka co ileś tam centymetrów i po prostu wyrasta Wam po pół roku, czy trochę więcej główka cała czosnku. W tym roku wybierzemy, zrobimy selekcję, wybierzemy największe i chyba zrobimy to w glinie, bo teraz jest taka ziemia, była dobra ziemia, z kompostem, z nawozem, ale widziałem czosnek u mojego dziadka, który rósł tylko w glinie i powiem Wam, że wyrósł o wiele ładniejszy, ale być może dziadek właśnie też robił mocną selekcję. Czosnek bardzo mocno się trzyma w tej glebie, więc potrzebne są do tego widły. Jak nie wiecie, jak wygląda czosnek prosto z ziemi, to wygląda tak, jest brudny, umorusany, z takim jakby szczypiorem. My go kładziemy później na sito, żeby wyschło. Czosnek wykorzystujemy praktycznie do każdej potrawy. My go używamy dosłownie do każdej potrawy w kuchni. Tutaj jest może około 400 główek. W zeszłym roku mieliśmy chyba więcej, z półtora raza więcej mieliśmy tych główek. Nie wiem, jakoś nam zostały do kolejnego zbioru i nie zjedliśmy wszystkich, czy nam się część popsuło i stwierdziliśmy ostatnio właśnie, że posiejemy trochę mniej. Zobaczymy, czy nam starczy, bo już teraz musieliśmy trochę podkradać przez ostatnie parę dni. Ogólnie to jest łatwa robota, tylko trzeba trochę podkopać.
W tym roku na jesień też będę sadził czosnek. Możecie to zrobić razem ze mną, także zapraszam do subskrypcji i do obserwowania mnie tutaj, bo daję dużo vlogów, i na Instagramie, bo daję sporo przepisów. Zapraszam na Instagram, zapraszam do obserwowania. Jeżeli chodzi o czosnek i co można teraz dobrego zrobić z czosnku, polecam Wam zrobić sałatkę taką chińską, taki ogórek. Ni to sałatka, ni to zimna przystawka. Taki bardzo smaczny ogórek po chińsku, nazywa się pai huangua. Jest bardzo orzeźwiający, ma fajny taki azjatycki charakter. Polecam Wam go zrobić sobie przynajmniej raz w życiu. Zdziwicie się, jak się go robi, bo trzeba troszeczkę młotkiem ponawalać, może być też nożem, w ten ogórek. Dzisiaj właśnie też będziemy go robić, także pokażę Wam jakieś przebitki. No, a czosnek to się zbiera 15 minut.
A pokażemy porównanie naszego czosnku i dziadka?
Ta na końcu Wam pokażę, zaraz czekajcie do końca, Wam pokażę, jaki dziadek ma czosnek.
Ja nie wiem, jak to jest możliwe, żeby mieć aż tak gigantyczny czosnek.
Podobno to jest jakiś słoniowaty, czy coś takiego. Jakaś inna odmiana. Na Instagramie mi ludzie pisali.
To jest plus, jak jest taka wysoka skrzynia, nie? Że łatwo można sięgać tak naprawdę.
O,
Bo zawsze jak mieliśmy niżej, to trzeba było się bardziej z tym bawić. No i w tym roku mamy mniej tego czosnku. Dużo mniej, nie?
tak.
Mi się wydaje, że mieliśmy z 2 razy tyle.
Polecam Wam sadzić swój czosnek, bo jest przepyszny.
O, jest taczka.
On musi ogólnie wyschnąć, nie? Ten czosnek. Żeby też łatwiej było trochę z tej ziemi go otrzepać, żeby łatwiej było też po prostu go poucinać z tych wszystkich łodyg.
Wow, wszystkie na raz.
Patrz, nic nie ma chyba. A jeszcze tu są. Tu mijamy pomidorki. Możesz pokazać te fioletowe.
Ładne.
Dojechałem. No i musi się podsuszyć trochę. Ze 3 dni.
Teraz ma w końcu nie padać. Chyba od jutra nawet słońce, więc jakoś to będzie, nie?
No.
A jak myślisz, robimy takie warkocze jak w tamtym roku, czy
Nie. Bardzo się sypią później w zimie i
ciężko jest później je
no, poucinamy sobie.
zrywać, nie? Dobra.
No, także więcej nie robimy tego błędu. Więcej nie sadzimy jakkolwiek. Bierzemy tylko największe ząbki i zmienimy ziemię. Tak jak przed chwilą Wam mówiłem, do sałatki pai huangua z miażdżonych ogórków, szczypiorku, chili bardzo ważny jest czosnek i właśnie czosnku zużywamy bardzo dużo, właściwie cały czas, codziennie, a szczególnie teraz, kiedy trenuję sobie i ćwiczę kuchnię chińską, tam dosłownie cały czas się je czosnek. Pokażę Wam przy okazji, jaki czosnek wyhodował mój dziadek. Jeżeli wiecie, jaki to czosnek, to dajcie znać w komentarzu. To jest czosnek mojego dziadka. Dla porównania najpierw same główki, to jest nasz. Zobaczcie, jakie duże. Już sobie trochę uszczknęliśmy. Spokojnie nam starczą jeden albo dwa takie ząbki wielkie. A jeszcze Wam pokażę, jaki gigant. Słuchajcie, to się ledwo mieści w dłoni.
O. I co, zostawiamy te ząbki?
Takiego jednego bierzemy.
A, myślałam, że zostawiamy je na rozsad.
Nie, będziemy je, zjemy je. Chcę je zjeść w tym roku. Mam już dosyć ciągłego przekładania tych większych. Trzeba w końcu je zjadać.
Czyli znowu nie posadzimy największych.
Nie, największe z tych. A w ogóle to zobaczcie rolkę z tego przepisu na Pai Huangua. Ona miała tam ponad 100 tysięcy wyświetleń. Robimy ją, tą sałatkę, przynajmniej raz w tygodniu. Sprawdźcie ją, bardzo smaczna jest. Używam też chińskiego TikToka i pokazałem tam ten przepis. Jest autentyczny. Zresztą moja nauczycielka chińskiego też mi go sprawdzała i jest rzeczywiście autentyczny chiński. Zapraszam do subskrypcji. Cześć.